A nie dia, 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 diabetyków. Dla diabetyków. Ja tego nie będę ciął. No więc tak, wiedza i innowacje idą ze sobą w parze, prawda? Więc dzisiaj przedstawię Wam takiego hita, gdzie łączy się wiedzę, jak i również innowacyjność. No hello, hello, hello. Witam Was bardzo serdecznie i ponownie na moim kanale Kacper Beauty Expert. Dziękuję ze szczerego serducha za to, że jesteście. W dniu dzisiejszym przychodzę się do Was podzielić z wiedzą i innowacją kosmetyczną, kolejną dla doktor Ireny Eris. Yes, of course. Także mamy dzisiaj polecajkę, aczkolwiek to nie jest zwykła polecajka, bo mamy tutaj połączoną jej merytoryczną wiedzę naukową z dziedziny nauki tworzenia produktów i baz recepturowych z innowacyjnością, czyli bardzo dobrymi, dobranymi składnikami aktywnymi, które wszystkie ze sobą w jednym czasie, wspólnej synergii przynoszą cudowne rezultaty pielęgnacyjne. I to jest kosmos kosmetyczny, e, także dla doktor Ireny Eris jedne wielkie brawa. Także dzisiaj przychodzę do Was z rekomendacją. Jeżeli Was taki film interesuje, oczywiście zapraszam do oglądania dalej. E, dzisiejszą gwiazdą i aktorem tego odcinka będzie oczywiście innowacyjność kosmetyczna Pharmaceris A, alergiczna i wrażliwa, zero procent kompozycji zapachowej, hipoalergenik, nowa formuła, ceramidowy krem przeciwzmarszczkowy do twarzy, szyi i dekoltu. Sensi Reneal, Ceramid Anti-Wrinkle Cream for Face, Neck and Decolletage. Anti-Allergic and Sensitive. Sensi Biom kompleks trzech ceramidów, fitosfingozyna i krem wygląda tak. To jest kartonik globalny kosmetyku. To jest produkt, który już teraz jest nazwany inaczej. Miał trochę inny skład kiedyś, gorszy. I jakby ten gorszy skład został poprawiony na lepszy, ale dodano do niego dodatkowe składniki aktywne. Tak to można sprecyzować. Jak już powiedziałem, jest to ceramidowy krem przeciwzmarszczkowy do twarzy, szyi i dekoltu. Co nam mówi producent na temat tego kosmetyku? Również z tą informacją tutaj należy się em, zainteresować. Jest to krem polecany do codziennej pielęgnacji skóry dojrzałej, bardzo wrażliwej, podatnej na alergię. Także zmęczonej, matowej, wymagającej przywrócenia nawilżenia, sprężystości. Odpowiedni dla, dla diabetyków. Boże ma, jak ja się tutaj przejęzyczyłem. Odpowiedni dla diabetyków. A nie dia, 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 diabetyków. Dla diabetyków. Ja tego nie będę ciął. Każdy ma prawo się pomylić, przejęzyczyć. To jest ludzkie. Krem oparty na innowacyjnej, na innowacyjnej Innowacyjnej formule. Sensibiom i ceramidach doskonale regeneruje i wygładza naskórek, skutecznie redukując istniejące zmarszczki. Krem oparty na skoncentrowanym połączeniu sfingozyny i trzech niezbędnych ceramidów, których ubywa wraz z wiekiem. Pomaga uzupełnić braki w naturalnej warstwie ochronnej płaszcza lipidowego skóry, chroniąc ją przed nadmierną utratą wody, a także hamując i opóźniając procesy starzenia. Także jak najbardziej. Sfingolipidy zapewniają skórze prawidłowe nawilżenie, łagodzenie podrażnień oraz efektywną poprawę elastyczności napięcia i jędrności skóry. Krem długotrwale, dzisiaj co ja mam z tym czytać dzisiaj? Krem długotrwale nawilża skórę oraz wzmacnia naturalny płaszcz hydrolipidowy, chroniący przed odwodnieniem, podrażnieniami i szkodliwym działaniem czynników zewnętrznych. Sensibiom jest to innowacyjna formuła zgłoszona do opatentowania, czyli nasza pani doktor patentuje bazę recepturową i ta baza patentowa jest już zastosowana w serum Pharmaceris Asensibiotic Microbiome Serum, o którym ja już swojego czasu mówiłem sporo czasu temu. I tutaj mamy wykres, jak działa ten patent Ireny Eris. Wykazuje właściwości wspierające korzystną mikrobiotę naskórkową. Przywraca równowagę skóry, wzmacniając jej odporność i funkcje barierowe. I to mi się właśnie podoba, że nawet jeżeli ona odkrywa nowe innowacje i nowe patenty, ona konkretnie opisuje, co to jest. Że taki L'Oreal na przykład sobie kupuje nazwę Age, coś tam, odmłodzenie, coś tam, coś tam, coś tam, a tak naprawdę kupił sobie tylko nazwę, a tym składnikiem jest zwykły kwas hialuronowy, nazwany po prostu tym, za co oni sobie wykupili. No tutaj w przypadku doktor Ireny Eris tak nie jest, ponieważ ona merytorycznie jakby opisuje, co to jest dokładnie za składniki, jaki on ma mieć mechanizm działania. Efektem zastosowania Sensibiom Formuła jest niwelowanie oznak nadwrażliwości skóry, jak nadmierna suchość, podrażnienie, szorstkość i ściągnięcie, swędzenie, zaczerwienienie, kłucie, osłabienie bariery ochronnej i ogólny dyskomfort. Produkt jest do stosowania w dziennej, jak i w nocnej pielęgnacji. Ja już go mam sporo czasu. Ja już na jego temat Wam robiłem rolkę shorts, jak dobrze pamiętam, w grudniu. No to teraz przyszedł czas, tak? Bo jak generałowa mówi, że ona bierze do testów, no to naprawdę mnie produkt interesuje. Słuchajcie, ja dla Was analizuję wiele kosmetyków, daję Wam wybór kosmetyczny, bo nie każdemu się może spodobać, na przykład ta polecajka spodoba się, nie wiem, polecajka serum z tego, czy coś, czy coś. Ale mnie też, na przykład ze wszystkich analizowanych składowo produktów też nie wszystko mnie interesuje i nie wszystko chcę mieć. Coś, co mnie konkretnie zainteresuje, muszę mieć od razu. To nie jest tak, że ja sobie czekam trzy, cztery, pięć, sześć tygodni, tylko ja muszę mieć to tu, już i teraz. Więc wtedy na przykład robię sobie kolekt, złóż zamówienie, no i Wam opiniuję, tak?
I teraz tak, przechodzimy, przechodzimy do składu i tutaj bardzo dużo będziemy rozmawiali. Mamy wodę. Na drugim miejscu mamy propanediol, czyli już mamy transporter przenikania substancji aktywnych do skóry właściwej, kochani. Później mamy glicerynę, humektant, nawadniacz naskórka. Później mamy zagęstniki, emulgatory, raz, dwa, trzy, cztery, więc to jest jak najbardziej w pełni trafne i w porządku. Skwalan, substancja nawilżająca i chroniąca przed transepidermalną utratą wody. Z naskórka masło shea emolient, który będzie nam chronił przed T E W L. Później mamy olej między innymi z bawełny, który wykazuje właściwości przeciwstarzeniowe i bardzo mocno regenerująco, łagodzące podrażnienia. Inulina, probiotyk, która bardzo silnie scala barierę lipidową, nawet najbardziej zniszczoną, ale w przypadku tego musimy obrać taki mm, zamysł, jeżeli chodzi o działanie. Im bardziej zniszczona bariera lipidowa, tym dłuższy czas oczekiwania na naprawę, bo wiele, im bardziej, to zależy od stopnia zniszczenia M H L, im więcej zniszczeń, tym więcej skóra musi przejść procesów naprawczych, no i etapów rekonstrukcyjnych, także jak najbardziej. Alfa-glukan oligosacharydę i to jest właśnie między innymi powiązane z kompleksem Sensibiome Formuła, który opatentowała doktor Irena Eris. Także jest to alfa-glukan, oligosacharydy alfa-glukanu działają wyciszająco na rumień, na świąd, na to kłucie, na to podrażnienie, na to pieczenie, o którym właśnie jest tutaj uwzględniona informacja na opakowaniu. Także jak najbardziej mamy tutaj integralność działania składnika aktywnego. Później mamy nośnik przenikania substancji aktywnych Lactobacillus ferment lysat, czyli lyzat fermentu Lactobacillus, czyli bardzo mocny rekonstruktor bariery lipidowej. Ponadto ten składnik działa anti-aging na poziomie globalnym. Co ja chcę powiedzieć przez poziom globalny? Krótko, rzetelnie i na temat, bez zbędnych rozkmin na ten temat, czyli progresywne działanie na kolagen, elastynę, fibroblasty, kwas hialuronowy, czyli stymulacja na każdym y, poziomie. Mamy tutaj również bardzo mocne działanie anti-pollution i bardzo mocne właściwości scalające e, oczywiście nasz mikrobiom, nasz cement komórkowy. Czyli co za tym idzie regeneracja, pojędrnienie i stymulacja, wszystko idzie w jednym, w jednej parze, więc jak najbardziej nazwanie adekwatnie kremu przeciwstarzeniowego jak najbardziej jest dobre. Później w składzie mamy ceramid N P, kluczowy ceramid, który odbudowuje barierę hydrolipidową i też wykazuje właściwości anti-aging. Później mamy ceramid A P, który przyczynia się do rekonstrukcji bariery lipidowej i bardzo mocno wygładza skórę. Cholesterol, substancja, która jest potrzebna prawidłowemu rozwojowi ceramidów na naszej skórze. Cholesterol pomaga przenikać ceramidom do skóry właściwej, także działanie jest w pełni aktywne.
Fitosfingozyna, składnik, który również bierze udział w połączeniu tym patentowym, czyli właśnie Sensibiome Formuła. Jest to składnik, który rekonstruuje barierę hydrolipidową i działa globalnie przeciwzmarszczkowo poprzez stymulowanie produkcji kolagenu, kwasu hialuronowego, jak i również fibroblastów. Ceramid E O P, naprawa B H L i naprawa uszkodzeń w cemencie komórkowym, także jak najbardziej. Później mamy tokoferol, witaminkę E, olej moringa, który jest olejem przenikalnym, który wspiera działanie ceramidów i wydłuża ich aktywne działanie. Później mamy olej słonecznikowy, żeby tutaj uzupełnić bazę emoliencyjną preparatu, więc e, ja wnioskuję po I N C I, że doktor Irena Eris nie chciała tutaj przekombinować. Ona po prostu chciała zrobić prostą bazę recepturową i ją zrobiła, ale ściśle aktywną, bez zbędnego przekombinowania. E, później mamy zagęstniki, emulgatory, jak najbardziej kwas cytrynowy, który reguluje nam pH produktu, regulator pH, regulator pH, emulgator, zagęstnik, konserwant i tylko i wyłącznie tyle. Jeżeli chodzi o cały ingredient, produkt nie zawiera fenoksyetanolu, także może być używany przez kobiety w ciąży i matki karmiące. Produkt w swoim składzie nie zawiera disodium E D T A, czyli może być łączony z peptydami miedziowymi w jednej rutynie pielęgnacyjnej. Kosmetyk wygląda tak. I jest to krem, który ma naprawdę bardzo przyjemną, nieoczywistą konsystencję. Faktycznie jest on bezzapachowy, faktycznie, tutaj trzeba to przyznać, że on jest naprawdę bezzapachowy. Wchłania się po prostu jak woda w skórę i go nie ma. To jest kilka sekund roboty i go nie ma na skórze. I mogę stwierdzić, że on będzie idealny do odbudowy rekonstrukcji bariery hydrolipidowej skóry tłustej trądzikowej w dziennej pielęgnacji pod makijaż. Ze względu na swoją niekomedogenno-aknegenną formułę, bardzo przyjemną, wręcz oddychającą formułę. Ja go używałem już spory czas, zanim jeszcze rozpocząłem testy lanokremów, ziai i tak dalej. I muszę Wam powiedzieć, że jest naprawdę fajnym kremem. No, akurat w mojej pielęgnacji nocnej on mi się nie do końca sprawdza, bo ja w nocnej pielęgnacji wolę bogatsze, treściwsze formuły kosmetyków, ale w dziennej pielęgnacji pod S P F jest super. On jest naprawdę super, fajnie się wchłania, daje takie mokre wykończenie na skórze, takiego glass skin, lustrzanego odbicia. Ta skóra wygląda zdrowo, jest taka promienna, jest taka świetlista, jest taka rozświetlona, jest w komforcie. Przez cały dzień absolutnie żadnego ściągania, żadnego negatywnego odczucia i jak najbardziej jest to krem, który długotrwale nawilża skórę. Także produkt jest idealny, kiedyś miał on zły skład i bardziej Uboższy, tak w sumie to można nazwać, a teraz można powiedzieć, że ten skład został zmieniony, czyli syf został wywalony, a została tutaj dodana ta opatentowana technologia i dodano, dodano tutaj dodatkowe składniki aktywne. Także działanie mamy bardzo mocno integralne. Produkt jest do kupienia na stronie producenta. Ja go kupowałem też przez stronę producenta. Ja się nie bawiłem w dozy i w dozy, ponieważ na innych aptekach ja widziałem, że on jeszcze jest podpisany ze starym składem i jeszcze ma zupełnie inne nazewnictwo. Wy musicie zwracać uwagę na to nazewnictwo tego produktu. Ja Wam postaram się podlinkować w opisie na dole gdzieś, gdzie możecie go kupić normalne, normalnie, czyli z tym dobrym składem, jak i również w dobrej cenie. Ceramidowy krem przeciwzmarszczkowy. On się tak musi nazywać i on musi mieć nazwę Sensi Reneal i musi być napisane na dole, że jest kompleks Sensi Biom zastosowany. To jest bardzo kluczowe, bo poprzednia stara wersja nie miała tego kompleksu opatentowanego Sensibiom. Więc jak najbardziej, no widzicie, on mi się wchłonął całkowicie i on się tak samo zachowuje na skórze. Wchłania się jak woda, nie roluje się, można go łączyć z peptydem miedzi, można go łączyć z peptydami, z ceramidami, nie ma żadnych problemów na mocy integralnej. Mogą być łączone z nim wszystkie preparaty aktywne, no oczywiście poza keratolitykami, czyli retinoidy i kwasy, bo je się używa no po prostu solo. Fajny krem. Fajny krem, mi on bardzo szybko ubywa, ponieważ ze względu na to, że on ma takie wodne wykończenie, ja go na twarz nakładam troszkę więcej i powiem Wam szczerze, że moją największą ilością warstw tego kremu, co Wam może się wydawać absurdalne, było to sześć warstw i on się całkowicie wchłaniał za każdą warstwą. Po prostu fenomenalnie buzia wyglądała, nic się nie zrolowało, nic się nie ściastkowało, nic się nie skleiło, nic nie obciążyło. To jest krem tolerancyjny, on toleruje wszystkie składniki aktywne, on się pięknie adaptuje na skórze, przepięknie wygląda i robi swoją robotę. No w nocnej pielęgnacji no na pewno nie, on jest dla mnie za lekki, ja na noc wolę treściwsze, tłustsze, bogatsze, bardziej lipidowe formuły, o czym Wam wielokrotnie na swoim kanale mówiłem. Więc ten krem jest przełomem kosmetycznym doktor Ireny Eris również, aczkolwiek wiele produktów teraz doktor Irena Eris udoskonaliła i naprawdę pomimo tego, że wiele też jest syfu, ale doktor Irena Eris nie idzie w tą stronę, że ona ciągnie ten syf za syfem. Ona dalej tworzy przełomowe technologie bezpieczne. Także jak najbardziej i ja zamierzam w roku dwa tysiące dwudziestym piątym roku przetestować wszystkie nowości Pharmaceris, które wypuści doktor Irena Eris albo wypuściła. I na pewno Wam je zrecenzować, bo jest to polska, rzetelna, uczciwa firma, aczkolwiek nie wszystko ma po prostu dobre składowo. Wiele produktów wymaga tam jeszcze reformulacji dość intensywnych, aczkolwiek działanie wielu produktów z nowym składem albo udoskonalonym składem jest naprawdę cholerka na plus.
I to trzeba chwalić, naprawdę. Tutaj nie można powiedzieć, że stoją w miejscu i pakują tylko śmieci. No nie. Jeszcze mi się marzy, żeby doktor Irena Eris naprawiła szampony. To wtedy będę w siódmym niebie. Jak ona naprawi szampony do włosów, mm, to będę w siódmym niebie. Bo na razie, no to wiecie co. Hmm. Także ja ten krem rekomenduję, wyrażam tutaj moje jasne stanowisko dla każdego. Dla każdego. Bez znaczenia na wiek, bez znaczenia na typ skóry, rekomenduję. Jeżeli lubicie lekkie pielęgnacje na noc, no to na noc. Jeżeli kochacie piękne, lekkie pielęgnacje w dziennej pielęgnacji, będzie to idealne rozwiązanie. Możecie tutaj otrzymać naprawdę barierę lipidową odbudowaną, regenerację skóry, działanie anti-aging dzięki lactobacillusowi i oligosacharydom alfa-glukanu. Także mamy tutaj bardzo mocne, intensywne działanie. Także na dzisiaj to tyle. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli Wam się film podobał, no to wiemy, jabada, łapka w górę. Jak nie, to w dół, no cóż, życie bywa. Nie wszystkim wszystko musi się podobać. No trudno, jesteśmy różnymi ludźmi, także to jest kwestia indywidualna. Serdecznie dziękuję, wysyłam Wam dobrą, pozytywną energię i jesteśmy na łączach i widzimy się w następnych filmach na moim kanale. Także hello, buziaczki wielkie, pa!